Siemano, z tej strony QbaBoss i witam was w trzecim odcinku serii Gabums Golf 1. Dzisiaj będziemy sobie robić najtrudniejszy poziom, czyli poziom hard. No to do dzieła. Tutaj już wam cofniecie się do pierwszego odcinka, to wszystko te informacje tutaj macie wyjaśnione co i jak. A ja biorę tego. Dzisiaj kolorem piłeczek będzie zielony. Weźmy sobie zielony kolor. Ok. Sobie przełóżmy to, jak wszystkich nam nie trzeba. Mieczyk i ok. Troszkę muzykę ściszę, czekajcie, opcje. Ok. No i do dzieła. Dzisiaj pójdziemy sobie w najtrudniejszy poziom, czyli poziom neterowy. Ok, jedziemy z koksem. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać i mój głos jest ok. Ok, no to dobra, jesteśmy tu. A nie, sorry. Tutaj byliśmy. Uj. A, to się cofniemy z tego. To nie był ten poziom. Dobra, sorry za pomyłkę. Zdarza się na najlepszym. Okej, czyli pójdziemy tam, do endu. Tam jest ten poziom, macie w pierwszej części, ten i tamten właśnie w drugiej. A my wskakujemy tu, hop. Dobra, idziemy do góry. Bo nie będziemy musieli się zabić i wszystko stracić, ale okej. Dobra, no to tu jesteśmy. Tutaj, a, że +1 do tego, okej. Stajemy na szarej linii. No i tak jak... Aj, nie możemy. Rzucamy do dołka, tam jest dołek i mamy rzuty. Sobie spróbujemy tu, pyk. A nie, bo to powinno Q się rzuca. Okej, jesteśmy tu. Teraz tak, pyk. Jest 1-0. Dobra, idziemy tu. Po tej linii. Żółte powinny, szare nam powinny wskazać drogę, ale ja tu nie widzę szarego. Teraz idziemy tu, aha. Wózeczek sobie bierzemy. I jedziemy wózeczkiem, pyk. Wskakujemy do wózka i pyk. Okej. Ja tam widzę, że już jest trochę. Do góry, jedziemy, jedziemy. O, tutaj coś jest fajnego. Trochę zarzuca nas tym, okej. Wysiadamy. Wózek niech zostaje. Okej, jedziemy z koksem. Bierzemy piłeczkę i Q. Oj. Okej, to weźmiemy i teraz tak. Tu. Dobra, pyk. Jest następna runda. Oho, tu będzie trudniej. Musimy pyk. Dobra, raz. I pyk. Yeah. Okej. Idziemy do następnej. To jest poziom Hellfire. Trzeci. Okej, tam. No to ustawiamy się na szarym i rzucamy pyk. Okej, jesteśmy tu, na tej płytce się zatrzymaliśmy. Rzucamy tam pyk. Yeah. Jest. Okej, teraz tu. Łohoho! Jeszcze wodę mamy. To rzucamy tu. Okej, wskakujemy do wody. Idziemy tu i stąd rzucamy. Pyk. Okej. 2 na 2. Teraz idziemy tu do góry. O, wow, ale tu tego. Aha. Dobra. Tak, inne wersje. Dorzuciłem filmik 9. serii Pavilion i to jest odcinek właśnie na ten 9, sorry, że tak się mylę, i właśnie on jest już w HD w lepszej jakości, możecie oglądać. Tutaj mamy, nie wiem co mamy zrobić, ale chyba jakoś stąd rzucać, ale nie wiem gdzie tam. Aha, wiem, już rozumiem. Dwóch dołków mamy stąd. To okej, no to pyk, pyk i pyk. Dobra. To wrzucamy tu. Sobie jakoś tak. Okej. I do tego tam. Pyk, pyk, okej. Tą piłeczkę, co jest tu, o, żebyśmy tylko nie spadli, wrzucili tam. Dobra, to już będzie ten następny. I pyk. Aha, bo mamy 4. Dobra. Rozumiem. Raz. Jeszcze tam. Okej. To na chwilkę. Raz.
Okej. Jeszcze jedna. Zjebałem to trochę, ale dobra tam. Wiecie, o co chodzi. Dobra, jebać. <laughs> Dobra, <laughs> idziemy dalej. Nie chcę mi się tu pieprzyć z tym, ale wiecie, o co chodzi. I tu mamy... Kurde, koniec. A, dobra. Fuck. Dobra, jesteśmy dalej. Teraz tu. To jest part. Part szósty, piąty raczej. Okej, stąd. I tu. Okej. Teraz tam. Okej. I tam. Okej, zaliczamy. Idziemy tędy. Teraz to jest chyba ostatni już odcinek właśnie tej serii. Ale postaram się drugi zrobić odcinek, czyli drugą serię z tego. I mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Dobra, idziemy dalej. I poruszając jakieś inne tego, przybyło was trochę na mój kanał, z czego bardzo się cieszę. I tak myślę, jak już będzie 100 subskrybentów, czyli 100 widzów, a mam coś jakieś, no niedużo, nawet nie pamiętam, powyżej 30, to zrobię właśnie jakiś konkursik. A, to jest długie coś. Pyk. Szkoda, że nie da się tak jakoś rąbnąć tą piłeczkę. Czekajcie, stąd i tam. Leci, jest. Dobra, idziemy dalej. Tu już chyba będzie koniec. Tu jest ten i jak my stąd wrócimy? Pyk. To będziemy musieli się zabić. A nie, jest powrót. Fajnie, że jest. A, no i to było... I to jest właśnie ostatni ten... Ostatni odcinek z tej serii. Właśnie się tutaj zakończył. Było fajnie wam pokazać tą mapę właśnie Game Gabums Golf. Link macie w opisie do pobrania. I co tam jeszcze? Na pewno będzie jakiś konkurs za niedługo. Co jeszcze będzie? Zrobię poradnik, jak zrobić, ale to nie wiem właśnie kiedy, jak zrobić poradnik do Minecrafta. I to bym właśnie chciał wam pokazać, jak zrobić i z jakichś programów korzystam. I tyle. Dobra, no to wracamy, okej. Robi się noc, chodźmy do domku.
Dobra. Tu sobie weźmy pyk. Wyłączmy. Dobra. Jeśli wam się podobał odcinek, to proszę o łapeczkę w górę, subskrypcję albo nawet komentarz. Jeśli wam się coś podobało albo nie, to mogę poprawić. Na przykład, nie wiem, te szumy jakoś, pomóżcie mi te szumy w mikrofonie jakoś zlikwidować. Też możecie jakieś propozycje właśnie nagrywania ze mną, jakiś let's play, bo tam parę osób się zgłosiło, a ja nie mam właśnie tak, ale postaram się już niedługo te propozycje rozpatrzeć. Jak ten propozycje rozpatrzeć nagrywania. Dobra, to komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam, papa. Miłego dnia albo wieczoru.